Witam Was serdecznie z Unique Fight Club, a jest ze mną Radek Paczuski, siemanko.
Siemanko, witam wszystkich.
Jak zdrówko przede wszystkim po, po gali.
Zdrowie jest, y, można powiedzieć, nie, nie, nienaruszone. E, bałem się troszeczkę, bo, bo, bo po walce no, gdzieś tam spuchła mi ręka. Myślałem, że jest to może złamanie, ale okazało się, że jest to tylko stłuczenie, więc jest wszystko e, tak, jak powinno być. I już dzisiaj byłem na treningu z powrotem i, i rozpoczynam kolejne przygotowania. Oczywiście ten tydzień będzie luźniejszy, kolejny również, a później będą znowu wysokie obroty.
Radek, komentatorzy zdradzili, że planem na walkę pierwsza runda miała być mocno rozpoznawcza i była w sumie, ale jakby cały czas trzymałeś się tego planu, że dużo chodziłeś na nogach, lewo, prawa strona na zmianę. Jak tylko brakowało ci przestrzeni, fajnie to Marian zauważył, to zacząłeś uciekać w drugą stronę, żeby nie dać się zamknąć na siatce. Na co głównie musiałeś uważać w tej walce, jeśli chodzi o Wilnisa?
Wiesz co, Jason Wilnis to jest taki zawodnik, który świetnie czuje się w półdystansie. Czyli jeżeli masz takiego zawodnika, M M A uważam, tak samo sporty walki to są takie trochę szachy i musisz przeanalizować przeciwnika i zniwelować wszystkie jego atuty, więc jakby w tej walce ten plan nasz na walkę był właśnie taki, żebyśmy dużo bardzo pracowali na nogach i, i kontrowali gdzieś tam. Często te kontrowanie było utrudnione, bo ja gdzieś już miałem zamierzony plan w głowie, że, że uderzę daną kombinacją, a Jason Wilnis po prostu jak ja tylko zaczynałem, jakiś minimalny ruch wykonywałem, od razu odsuwał się do tyłu, więc jakby jego ciężko, dlatego, dlatego tych akcji nie było aż tak dużo, jakbym sobie życzył, jak planowałem, bo chciałem częściej uderzać, natomiast to jest świetny zawodnik, który świetnie czuje dystans i ciężko było się po prostu do niego też dobrać. A no, plan można powiedzieć generalnie zrealizowany w stu procentach właśnie. Mieliśmy zniwelować jego wszystkie atuty i, i nam się to udało. To jest bardzo mocny striker, bardzo mocno uderzający, bardzo dynamiczny, więc trzeba było w ten sposób zawalczyć i, i ja uważam, że w, w M M A właśnie jakby nie w każdej walce używasz tych samych narzędzi. W tej walce trzeba było użyć takich narzędzi, żeby wygrać. To było najlepsze rozwiązanie. Jeszcze teraz tym bardziej wracałem po trzech latach no bez walki żadnej w M M A, także to były najlepsze narzędzie, które można było użyć na tą walkę. W innych walkach będę walczył inaczej. Każda walka to jest jakby też zależna od przeciwnika. Do każdego przeciwnika staramy się dostosować plan i strategię i myślę, że to jest najmądrzejsze, co, co możemy zrobić.
Poczułeś przynajmniej zaraz siłę jego ciosu, bo były sytuacje, w której widać było, że trafiłeś, troszeczkę jakby się podpalałeś, wtedy wchodziłeś w niego, a on diabelnie mocno kontrolował. Widać było, że gdyby któryś z tych ciosów wszedł czysto, no to mógłbyś mieć problemy chyba.
Tak, no to bardzo mocne ciosy. Tam ja też oglądałem sobie, analizowałem tą walkę później na spokojnie. Tam każdy cios był taki, że jakby ktokolwiek z nas, czy ja jego, czy on mnie trafił tak naprawdę czysto, no to myślę, że byłoby, <laughs> można by było sobie pójść spać i to tak na dłuższy czas, myślę. Bardzo mocne ciosy tam latały. Żaden z nas nie trafił tak czysto na szczękę, Chociaż tak jak wspomniałeś wcześniej, ja go gdzieś tam parę razy wydawało mi się, że podłączyłem, dobiegałem, żeby, żeby gdzieś tam dokończyć dzieła, a się okazywało, że on tak naprawdę no, bardzo twardy gość, ten błędnik, błędnik jego dopasowywał się po, po jednej sekundzie, już był z powrotem gotowy do walki i zaczynał mocne wymiany. Trafiał, jeżeli trafiał, to raczej gdzieś tam myślę, że w czubek głowy albo tutaj w te punkty, które nie są aż tak wrażliwe na ciosy, więc, więc specjalnie aż tak bardzo tego nie odczułem, mając na myśli błędnik, jednak czułem, że są to bardzo mocne ciosy.
Był jakiś moment w walce, że w ogóle nie szkoda ci, że tak się skończyło to starcie?
Wiesz co, no wiadomo, człowiek życzyłby sobie nokautu, ale nie, każdy, nie w każdej walce da się wygrać przez nokaut, yy, po prostu kończąc przeciwnika. Yy, ja jako striker zawsze jakby gdzieś tam nie ukrywam, że przed każdą walką to jest taki mój cel, gdzieś tam, że chciałbym, że chciałbym znokautować przeciwnika, ale nie zawsze się da, a tutaj wygrana przez kontuzję, chociaż yy, gdyby, gdyby to było tak, że na przykład on prowadził, wygrywał w tej walce, no to wtedy myślę, że moglibyśmy myśleć o rewanżu albo jakiś, żeby jeszcze to wyjaśniać, tak? A tutaj no, te dwie, dwie rundy były moje, u jakby było dwadzieścia osiemnaście, dwadzieścia osiemnaście i, i dziewiętnaście dziewiętnaście, czyli jakby dwie rundy były zapisane na moją korzyść i już ta walka była, można powiedzieć, wygrana. Jeżeli by nie znokautował do końca trzeciej rundy, to po prostu by przegrał tą walkę i tak jednogłośnie na punkty. No więc jakby no, plan został wykonany.
Masz już jakieś, były jakieś rozmowy na temat kolejnego starcia? Bo sam powiedziałeś, że nie ma żadnych kontuzji. I takie pytanie, czy myślisz, że dostaniesz jakiegoś zapaśnika w następnym zestawieniu, czy jednak będziesz tak prowadzony, że raczej będzie K S W stawiać na te stójkowe pojedynki?
Tego tak naprawdę nie wiem, nie wiem, kto będzie moim kolejnym przeciwnikiem, ja tylko wiem, że e, chciałbym walczyć jak najczęściej, bo e, teraz zdrowie mi dopisuje, karta się odwróciła, byłem e, przez kilka lat kontuzjowany, jestem teraz w końcu zdrowy, czuję się świetnie, e, wróciłem do klatki, bo to też wiadomo, ta, ta rdza musiała zejść, teraz po tej walce w ogóle się jeszcze lepiej czuję, już dzisiaj byłem na treningu, trenowałem ciężko, e, jest wszystko ok, także myślę, że wie, liczę na to, że, że te walki będą jak najczęściej i że i że będę stale zwiększał poziom swojego M M A, bo jestem bardzo głodny wiedzy i, i dlatego wracam już dzisiaj, nie zostawiam sobie żadnych tam, tak jak nieraz yy, bywa u zawodników dwa tygodnie, to też jest w miarę normalne, tak, po ciężkich przygotowaniach, ale ja jakby jestem na tyle głodny wiedzy i rozwoju, że już dzisiaj jestem na treningu, jutro też będę.
No, szacuneczek. Radek, może chwilę o twoich kibicach, bo no, zdominowali, można powiedzieć, Atlas Arenę. Tam mój kolega z redakcji Kuba, on był w, w ogóle, w, znam tam kogoś z twojego, z twojego otoczenia i on był z wami. Mam w ogóle mnóstwo filmów, zapraszam was widzowie. Lifestyle się pokaże z numerem drugim na kanale Jaru i tam będzie sporo ujęć właśnie kibiców Radka Paczuskiego, bębny, nie bębny i tak dalej, co tam było wyczyniane, jak się walczyło z takim dopingiem.
Słuchaj, no taki doping zawsze niesie, zawsze motywuje do jeszcze lepszej postawy w ringu, no i to jest coś nie, jakby nieoceniona pomoc, duże wsparcie dla mnie i cieszę się, że tak duża grupa kibiców zawsze jeździ na moje pojedynki, jest zainteresowana. Również taka duża grupa osób, myślę, że też oglądała przed telewizorami i trzymała kciuki, więc no fajnie, że taka grupa jest i, i myślę, że na kolejnych walkach wierzę, że jakby była Warszawa, to by było jeszcze dużo więcej tych osób, oczywiście, bo wyjazd to jest w jakimś tam sensie skomplikowana rzecz, bo pochłania to więcej czasu i energii. Natomiast jeżeli będzie gala w Warszawie, na przykład K S W, to chciałbym wystąpić na takiej gali, bo, bo przez, przed, przed, przed własną publicznością, jako, e, jako ja, warszawiak, chciałbym też zawalczyć.
Powiedziałeś mi ostatni raz, jak tutaj siedzieliśmy, nawet chyba przy tym samym stoliku, że ty celujesz w te najwyższe cele w swojej kategorii wagowej, czyli w pas mistrzowski, jakby masz ambicje czysto sportowe, żeby się rozwijać w tym kierunku. Jest jakiś przeciwnik w K S W teraz już, którego na przykład chciałbyś pokonać, chciałbyś wyzwać do walki? Wiesz, zawalczyć po prostu?
Wiesz co, generalnie nie myślałem o tym jeszcze w, ta, w taki sposób. Wiem, że wcześniej przymiarki były do walki z Damianem Janikowskim, tak, taka, taka propozycja padła. Jeżeli K S W dalej jest zainteresowane tą walką, ja oczywiście jestem gotowy. Yy, tylko tak naprawdę taka propozycja wcześniej padła, żadna inna nie padła. Jeżeli chcą taką walkę zorganizować, ja jestem ready, no a tak naprawdę zobaczymy, jeszcze nie myślałem o tym, tak jak wspomniałeś, taki, takie są moje cele, pasy mistrzowskie, ale to jest długa droga. Yy, to, to, to nie jest tak, to trzeba sobie po pierwsze zasłużyć na to wygranymi, po drugie myślę, że dla mnie czas działa na dużą korzyść, bo, bo ja tak naprawdę bardzo szybko się rozwijam i z miesiąca na miesiąc poprawiam swój, swój poziom w M M A, więc przyjdzie na to czas, żeby mierzyć się z tą już czołówką z rankingu K S W, żeby z tymi najlepszymi walczyć. Wszystko będzie w swoim czasie.
Na zawodach jiu-jitsu cię kiedyś zobaczymy?
Wiesz co, myślałem na, o tym i bardzo chętnie bym pojechał na takie zawody. Z drugiej strony trener mi odradzał, bo mówi, że niekiedy jest tak, że niektórym tak zależy na tym medalu, że po prostu urwą ci nogę, nawet jak ty będziesz klepał, a oni jeszcze ci na, na wszelki wypadek gdzieś tam przeciągną dźwignię, także to jest taki minus, bo tu na sparingach raczej po koleżeńsku robimy i gdzieś tam jak, jak jest dźwignia, duszenie, wiadomo, to widzimy te, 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 te klepnięcia. A ja nigdy nie byłem na zawodach jiu-jitsu, więc też nie mogę się wypowiedzieć na ten temat, ale to właśnie chłopaki z sali, którzy byli, mówią, że niektórym tak zależy na tym dyplomie za pierwsze miejsce, że, że czasami po prostu zasady fair play są na drugim miejscu, i, a nie chciałbym kontuzji żadnych. Ja już jestem troszeczkę może przewrażliwiony, ale to przez moją przeszłość i, i wiele tych operacji, które odbyłem, chciałbym, chciałbym teraz po prostu walczyć i, i ostatnimi czasy bardzo mądrze trenuję, nie mam tych kontuzji, nie rozbijam się i wyszedłem do walki w pełni zdrowy, więc to było dla mnie już sukces.
I, i mam nadzieję, że do kolejnych walk również będę wychodził zdrowy, dlatego tak jak tutaj mamy fajną ekipę na sali, e, bardzo przyjacielskie relacje koleżeńskie, e, jak w rodzinie się czujemy, to tutaj się wspieramy i jakby nie ma takich przypadków. Wiadomo, zawsze kontuzja może się przytrafić, natomiast my minimalizujemy tą szansę na to i, i tak pracujemy w ten sposób, żeby czasem no, nie, nie, nie musisz komuś udowodnić, że ty koniecznie, nie wiem, przyciągniesz mu tą dźwignię, że on odklepie, tylko jak już jest jakaś sytuacja zagrożenia, to odpuszczamy po prostu i zaczynamy od nowa.
A propos K S W, Radek, jak zostałeś przyjęty w K S W? Jak ci się podoba na razie współpraca z tą, z tą federacją? No, miałeś wcześniej, miałeś szansę wcześniej walczyć w A C A, również bardzo duża federacja, ale mi się wydaje, że stylowo całkowicie różna do K S W. Jaką tu widzisz różnicę podstawową taką?
Wiesz co, powiem Ci, moje wrażenie na temat K S W jest bardzo, bardzo pozytywne. Widzę, że jest fajny team tych ludzi, którzy pracują w samej federacji i to wszystko organizują. No i też to z, z grubą pompą. Uważam, że to jest numer jeden federacja w Europie i czuło się to, że to jest K S W, a nie żadna inna federacja. Samo to też widzę nawet po, po gdzieś tam ilości telefonów od znajomych, którzy jakby dopingowali, interesowali się tym. No K S W to jest K S W i o K S W każdy słyszał. O powiedzmy A C A jest to bardzo duża marka też w Europie i, i znana federacja, natomiast w Polsce nie aż tak. I jakby wiele osób, co, co to jest A C A, nie? Na takiej zasadzie sportowcy wiedzieli oczywiście wszyscy. Natomiast K S W no to przysłowiowy, typowy Janusz też kojarzy.
Miałeś okazję obejrzeć inne walki na tej gali, czy, czy już jak poszedłeś do kibiców, to już tam przypadłeś?
Oglądałem wszystkie walki po, już po evencie, bo, bo tam wiadomo, obowiązki zawodnika, po walce wywiady, to wszystko trzeba było zrobić i jeszcze chwilę po, po, poleciliśmy na rentgen, więc, no więc nie było na to po prostu czasu, żeby wszystkie walki zobaczyć na żywo, natomiast retransmisję obejrzałem sobie na spokojnie i widziałem te pojedynki.
Chciałem cię zapytać na przykład o walkę Izu, bo dzisiaj nagrywałem wywiad z Mirosławem Oknińskim i on powiedział coś takiego, że najgorzej w M M A mają uderzacze tak naprawdę, czyli zawodnicy przychodzący ze sportów uderzanych. Według trenera Oknińskiego łatwiej nawet mają ciężarowcy jak Pudzian czy Kołecki, no bo clinch, zapasy i tak dalej. Natomiast mówi, że na trudniej mają się, do, na, na, ciężej odnaleźć się tym uderzaczom. Izu jest typowym uderzaczem. No kickboxer, później bokser, pięściarz w sensie, to tak się ładnie mówi. Eee, I jakby widać, że no nie do końca jest w stanie się chyba zaadoptować do tego M M A. Jakie masz przemyślenia po tej walce?
Wiesz co, ja oglądałem tą walkę. Co mogę powiedzieć, kurczę? No myślę, że tak, Marek przede wszystkim był bardzo dobrze przygotowany. Marek to jest taki kompletny zawodnik.
e, który wyszedł do tej walki, nie bał się w ogóle wymian strikerskich. Mnie zdziwiło, szczerze mówiąc trochę, chociaż wiadomo, tutaj można się mądrzyć po walce i ja nie lubię czegoś takiego, ale jakby, że no trochę mało by ty, ty, tych akcji właśnie strikerskich nawet ze strony Izu, nie? Że jakby, bo to jest jego duży atut, on wiadomo, wiele lat bardzo w boksie, w kickboxingu również walczył na najwyższym poziomie, więc no szkoda, że nie spróbował tego wykorzystać w wymianach gdzieś tam, gdzie bo Marek zaczynał wymiany, to szkoda, że z tego nie spróbował skorzystać. Ja tak to oceniam. A, no a Marek szybko tak naprawdę przeniósł walkę do parteru, gdzie już to była jego no, totalna dominacja, bo tam ciężko było po prostu Izu stać.
Jeszcze dwie walki, o dwie walki chciałbym cię zapytać. Daniel Omielańczuk, Ricardo Prasel. No, duży upset, że tak powiem, jeśli chodzi o K S W. Na pewno wiele osób miało olbrzymie oczekiwania co do Daniela. Już się go zestawiało z De Friesem. Tymczasem do De Friesa zdecydowanie bliżej jest Praselowi chyba obecnie. Co powiesz o walce Daniela?
Wiesz co, ja myślę, że Daniel nie zawalczył na, jakby na miarę swoich możliwości, umiejętności, dlatego że on o tym nie mówił, ale mi się wydaje, że on jakąś miał kontuzję, bo widziałem nawet, że gdzieś tam na, na jak żeśmy oglądali klatkę przed, przed pojedynkami, że coś mu dokuczała pewna kontuzja, nie chcę mówić, bo może Daniel też nie chce, żeby o tym się wypowiadać, natomiast widziałem, że miał, miał kontuzję, która mu dokuczała i później w walce po prostu widać było, że to nie był ten sam Daniel, co zawsze.
No rzeczywiście był troszeczkę mniej mobilny, on tak zawsze się śmiałem, że on tak podskakuje śmiesznie, a w tej walce był taki rzeczywiście strasznie, strasznie jakby, nie wiem, zbetonowany do podłogi dosłownie. No i ostatnia walka, Radek, no chyba też mało kto się spodziewał takiego spektakularnego zakończenia. Mariusz Pudzianowski kontra Michał Materla. Jak oceniasz to, co zrobił Pudzian? Bo mi się wydaje, że on tam pod ten podbródek to zrobił um, grunt pod interesy, że tak powiem. Najpierw atakując tymi overhandami szerokimi, przyzwyczaił Michała do blokowania tych ciosów, a później wystrzelił i nie wiadomo skąd podbródkiem.
No powiem Ci szczerze, zaskoczył chyba wszystkich albo większość, wielu, wielu bardzo stawiało, że, że wygra Michał. E, ja jakby były oddsy, to też bym raczej tutaj po stronie Michała e, stał, że on raczej wygra ten pojedynek. No Mariusz pokazał, że już jest tak naprawdę zawodnikiem pełnoprawnym, no już to wiele razy pokazał, ale no, wygrać z Michałem Materlą to jest niebywały sukces. W wieku czterdziestu sześciu, tak? Lat? czterdziestu sześciu chyba lat, no to w ogóle to, to, to jestem naprawdę aż pozytywnie zaskoczony, bo już w tym wieku często zawodnicy tracą tą siłę uderzenia, tracą szybkość, yy, a tutaj nie było tego widać, tak? Widać, że Mariusz cały czas jeszcze jest w stanie nawiązywać pojedynki na wysokim poziomie. Ja z nim gadałem też przed wyjściem do walki, mówi, że czuje się dobrze, że no, Czy jeszcze będzie walczył przez jakiś czas? Zobaczymy, tak? No tutaj bardzo fajny pojedynek ze strony Mariusza, mocne trafienie, no tam już tak naprawdę Michałowi wyłączyło światło. E, trochę dziwię się, że, że Michał poszedł tutaj na wymianę, no bo tak, tak to trochę wyglądało. Myślałem raczej, że będzie chciał troszeczkę, e, jak coś iść na takie wymiany, to w późniejszym czasie, druga, trzecia runda, a tutaj już w pierwszej rundzie na, na, na taką mocną wymianę postawił, no ale Michał zawsze lubił wymiany, zawsze lubił twardą, mocną walkę, także no tak to się zakończyło. To jest, to jest M M A, to ja mówię, ja sam często staram się betować, gdzieś tam obstawiać walki, bo, bo lubię po prostu i od razu są większe emocje. No i ciężko, ciężko mi to wychodzi. Wydaje mi się, że znam się dosyć na, na sporcie, a jednak okazuje się, <laughs> że, że coś przewidzieć w tym sporcie nie jest tak, tak łatwo.
To co ja mam powiedzieć, jak ja kazałem widzom domy stawiać i na osiem walk mi pięć nie weszło.
No właśnie, to jest M M A i myślę, że to jest piękne w naszym sporcie, że jest taka duża nieprzewidywalność, że, że warto to oglądać i warto nie mrugać, bo tutaj naprawdę dużo może się wydarzyć.
Ostatnie pytanie jeszcze ode mnie, Radek, a chyba mam później ze trzy pytanka naszych wspierających na YouTube. Ode mnie pytanie jest takie, kiedy ewentualnie celowałbyś powrót? Kiedy jest możliwość tego twojego powrotu? I czy masz jakieś przecieki? Kiedy gala w Warszawie może?
Wiesz co, yy, chyba nie można zdradzać nawet takich szczegółów, ale, ale mam nadzieję, że dość szybko, yy, że dość szybko zawalczę. Ja już przygotowania swoje yy, wznowiłem i, i zobaczymy tak naprawdę, to już zależy od K S W, kiedy oni będą chcieli, żebym ja znowu pojawił się w klatce. Natomiast jeżeli ode mnie by to zależało, to już myślę, że za trzy miesiące byłbym w stanie, dwa, trzy miesiące znowu byłbym w stanie wyjść do klatki.
No to trzymamy kciuki, drodzy widzowie, żeby Radka zobaczyć jak najszybciej. A teraz od was pytania, od wspierających portalu myMMA. Oskar chciałby cię zapytać, czy planujesz jeszcze jednorazowe wypady do kickboxingu, czy to już zamknięty etap?
To już jest totalnie dla mnie zamknięty temat i trenuję e, zupełnie inaczej, trenuję wszystko, e, jakby zawsze są te treningi łączone, jest kickboxing oczywiście w, no, w tych jednostkach, natomiast y, to się dużo różni tak naprawdę, nawet, nawet sama garda, poruszanie się, to wszystko jest inne w M M A, inne w kickboxingu, więc nie chciałbym się cofać, chcę iść do przodu. E, mam w tej chwili dwadzieścia dziewięć lat, e, i mało, i dużo, ale nie chciałbym już więcej tracić czasu na, na kickboxing, bo po prostu to, to nie jest mój docelowy sport.
Jak toczy się sprawa między Arkiem a Glory?
Sprawa się toczy tak, że toczy się, toczy się, toczy się, tak, toczy się ta sprawa w ten sposób, że e, pewna firma prawnicza przejęła to, e, ustaliła z Arkiem pewien procent, który wezmą sobie za rozwiązanie tej sprawy i już Arek ma teraz jakby wolne, oni się tym zajmują.
Czy się toczy w ogóle? Toczy się?
To jest porządna firma prawnicza, także wierzymy, że, że wygrają. Zresztą oni się to, za to wzięli, podejrzewam, że nie bez przyczyny, podejrzewam, że widzą, że wszystko stoi po stronie Arka i tak naprawdę jemu należą się te pieniądze.
Oni nie wypłacili mu za walkę w ogóle?
Jakąś część tak, jakąś część nie, także dużą część nie. Jeszcze dużo, dużą część mu nie zapłacili, także to o to też przede wszystkim chodzi.
A co sądzisz o ogłoszeniu walki teraz Badra Hariego z Alistairem Overeemem?
Wiesz co? Jestem Team Overeem. <laughs> Team Overeem zdecydowanie.
Cała Polska chyba.
E, tak, no kurczę, no co mam powiedzieć? Jeszcze jakiś czas temu pewnie bym powiedział, że super, dwie legendy się, starcie dwóch legend w...
To trzecia walka teraz, nie?
Tak, ich trzecia walka. Raz wygrał Alistair Overeem, raz wygrał Badr Hari i by było super, tak? Oni tak planowali, oni planowali generalnie, że właśnie Hari wygra oczywiście z Arkiem <laughs> i później będzie fajne pod to podwaliny, pod to, żeby zrobić taką właśnie walkę legend, no ale Arek pokrzyżował im plany. Pokrzyżował raz plany i pokrzyżował drugi raz im plany, także dlatego oni są tacy źli na niego i dlatego te wszystkie kłody rzucane pod nogi, dlatego to wszystko robią niestety.
A Overeem to jakoś będzie, czy był już na seminarium tutaj? Będzie chyba, tak?
Będzie u nas na seminarium już niedługo, w czerwcu, także zapraszamy wszystkich serdecznie.
Którego to będzie?
osiemnastego? Tak, osiemnastego czerwca. Tak.
Także drodzy widzowie, Unique Fight Club, jedna z legend największych, jeśli chodzi chyba o kickboxing i o M M A, bo gość, który miał w pewnym momencie wszystkie pasy oprócz U F C tak naprawdę.
Dokładnie, no to jest człowiek, który walczył z, chyba, z, jak tam zobaczymy na Sherdogu nazwiska, z którymi się mierzył, to chyba ze wszystkimi najlepszymi w swoim czasie. E, no wiem, że też on chyba jest jednym, jedną z tych osób, co zarobiły najwięcej w U F C, chyba na trzecim miejscu, tam jest pierwszy Conor, drugi ktoś i trzeci, z tego co pamiętam, Alistair Overeem. Świetny zawodnik i w kickboxingu walczył na najwyższym poziomie i w M M A oczywiście. No i tutaj zapraszamy wszystkich fanów i wszystkich sympatyków M M A i, i K jeden do nas na, szko-, na, na to szkolenie właśnie, które on poprowadzi, bo powiedział, że będzie troszeczkę mówił na ten temat właśnie kickboxingu typowo i również na temat strikingu w M M A. Także będzie dla każdego coś dobrego, zapraszamy serdecznie.
No właśnie, bo jest kolejne pytanie od Oskara, troszeczkę wyprzedziłem. Czy ciężko było sprowadzić Overeema do Unique'a? Czy macie w planach seminarię z innymi gwiazdami?
Nie było ciężko, dlatego że to jest dobry kolega Arka Wrzoska. Oni razem trenowali, się przygotowywali również do, do jego walki z Badrem Hari, także jako kumple nie było żadnego z tym problemu i, i przyjeżdża do nas już niedługo i mamy nadzieję, że będzie przyjeżdżał, nie, że to nie będzie jego ostatnia wizyta.
Cyber M M A chciałby Cię zapytać tak. Radek, gratuluję zwycięstwa po bardzo widowiskowej walce. Najbardziej wyczekiwana przeze mnie walka gali i nie zawiodłem się. Pytanie, z rywalem z jakiej płaszczyzny chciałbyś się zmierzyć w przyszłej walce?
Eee,
A czekaj, bo to jest jeszcze dalej. Dalej Stójkowicz, czy może tym razem ktoś spoza strefy komfortu? Może jakiś wrestler?
wiesz co, po pierwsze dziękuję za gratulacje. Eee, a po drugie, jeżeli chodzi o to pytanie, dalszą część pytania, z kim chciałbym się zmierzyć, to myślę, że jestem już gotowy też na, na walki z grapplerami. E, oczywiście stawiamy przede wszystkim na defensywny grappling, na defensywne zapasy, na defensywny parter, ale tak można wygrywać walki i tak pokazuje wie-, wielu zawodników, że można dojść bardzo wysoko, więc te obrony są już na, na, naprawdę na coraz wyższym poziomie, coraz pewniej się czuję. E, dzięki temu też dużo odważniej na pewno będę stosował swoje umiejętności kickbokserskie w walkach M M A, bo jeżeli ktoś Wchodzi do klatki i e, boi się, <laughs> że go przewrócą, no to wiadomo, nie, nie, da, nie kopie, nie uderza, na, albo mniej uderza, mniej kopie.
Nie kopię.
A w moim przypadku już jest tak, że czuję się naprawdę coraz pewniej, robię, robię wiele sparingów e, z naprawdę dobrymi zawodnikami kompletnymi i idzie to coraz lepiej, także, także myślę, że, że będę gotowy również na bardziej kompletnego zawodnika tym razem.
No także co, drodzy widzowie, czekamy, aż pojawi się jakaś informacja, kiedy będziemy mogli ko- po raz kolejny kibicować Radkowi Paczuskiemu. Ja Ci serdecznie dziękuję za poświęcony czas na ten wywiad i co, powodzonka i żebyśmy się widzieli jak najszybciej.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich słuchaczy i o, widzów.
Dzięki.
Dzięki, piona.